W momencie, kiedy czytelnik zamówi nasz księgozbiór, a następnie wyśle to zamówienie, u nas w magazynie wysokiego składowania drukowany jest rewers oraz są przekazywane informacje do systemu, żeby system podał pojemnik z zestawem książek. W tym zestawie książek, w tym pojemniku znajduje się ta pożądana książka, którą chce czytelnik. Pobieram książkę z pojemnika, sczytuję jej kod, następnie wysyłam ją dla czytelnika, łączę ją z rewersem oczywiście wcześniej, który tutaj się kolejni czytelnicy właśnie drukują, ale łączę ją z rewersem i wysyłam te książki, to już są książki przygotowane dla naszych czytelników, wysyłam je tym systemem, o którym właśnie opowiadaliśmy, który będzie objęty projektem Modern Lit. Rejestruję, gdzie książka dana ma się umieścić. I właśnie teraz wózek wyjeżdża i zawiezie książkę, w tym przypadku na wypożyczalnię. Szanowni Państwo, znajdujemy się właśnie przed jedną z sekcji magazynowych, magazynu wysokiego składowania. Jest to dokładnie sekcja E. Takich sekcji mamy pięć. W każdej takiej sekcji znajdują się maszyny magazynowe. Są to układarki magazynowe. I teraz tutaj mój kolega, który w centrum dowodzenia przejął kontrolę nad tą maszyną, symuluje przenoszenie pojemników. W tych pojemnikach, jak już wcześniej wspomniałem, znajdują się książki, średnio od dwudziestu do pięćdziesięciu książek. I w momencie, kiedy czytelnik chce skorzystać z tego księgozbioru, maszyna dostaje właśnie informację, żeby pobrać dany pojemnik. Pobiera go na główne ramię wyładunkowe, następnie wjeżdża w głąb sekcji i na przenośnik pasowy, a następnie rolkowy stawia ten pojemnik, a następnie ten pojemnik umieszczany jest na stacji kompletacji księgozbioru, na której wcześniej dokonywałem prezentacji połączenia książki z rewersem oraz wysłania jej do czytelnika.
Mhm.